Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj będzie ostatni film z serii o kremach tonujących, kremach B B C C na lato. I dziś będziemy testować produkt marki I T Cosmetics, krem C C, osławiony już zarówno w blogosferze, YouTubosferze, jak i w takim normalnym życiu codziennym. Ja, słuchajcie, przyznam się Wam szczerze, od razu, z buta, że to nie będzie test na żywo, to nie będzie pierwsze wrażenie, to będzie tak naprawdę recenzja, ponieważ ja ten produkt znam, em, zużyłam już całe jedno opakowanie, co prawda w wersji travel, o czym zaraz Wam wspomnę, ale mimo wszystko zużyłam i muszę Wam od razu powiedzieć, że jest to jeden z moich ukochańszych produktów, nie tylko jeżeli, e, mówimy o kremach, em, tonujących B B C C, tylko ogólnie jeżeli chodzi o produkt na twarz. A mówię to dlatego, że to jest, e, krem koloryzujący, krem C C o pełnym kryciu, więc on w zupełności, e, wystarcza, nałożony samodzielnie na twarz, ba, nawet daje nam pełne krycie, o czym też mówi producent. Dlaczego powiedziałam, że zaraz Wam wspomnę o tej wersji travel? A to dlatego, że ja, e, mam dostęp do niego tutaj w Malezji w Sephorze. Wydaje mi się, że na ten moment polska Sephora nie ma tych produktów w swojej ofercie. Jeżeli coś się zmieniło, to dajcie mi znać. Ale oczywiście możecie zamawiać ten produkt chociażby z Cult Beauty, czy bezpośrednio, mm, przez polski sklep polsko-amerykański Shopaholic Dolls. I dlaczego wspomniałam o tej wersji travel? A to dlatego, że przynajmniej tutaj, e, w Sephorze w Malezji, przeliczając mililitry na ringity, ringgit to jest, em, malezyjska waluta, dużo bardziej opłaca się kupić tą wersję dwunastomililitrową niż pełne opakowanie. Co jest, y, oczywiście super, ponieważ zyskujemy małe opakowanie, przyjazne do podróży, przyjazne do wrzucenia do kosmetyczki, jeżeli lubicie takie produkty nosić ze sobą, a przy tym nie przepłacacie, bo zwykle z tymi miniaturowymi wersjami jest tak, że owszem, są one tańsze, ale w przeliczeniu na wielkość produktu, na gramy, na mililitry, średnio się to opłaca. Tutaj bardziej opłaca się, ym, kupić ten produkt mniejszy, ale nie wypowiadam się na temat, y, innych stron, ponieważ nie wiem, jak to jest, ym, na innych stronach, które sprzedają ten produkt, jak to właśnie cenowo wychodzi. Produkt jest bardzo wyjątkowy, ponieważ powstał przy współpracy z chirurgami plastycznymi i dermatologami. Dodatkowo daje pełne krycie, a jest to krem C C. Daje również pełną ochronę U V A i U V B przeciwsłoneczną i jest to S P F pięćdziesiąt. W składzie również znajdziemy niacynę, kolagen, kwas hialuronowy, peptydy, witaminy i przeciwutleniacze. Produkt ma rozpraszać wygląd zmarszczek, poprawiać wygląd porów i dawać promienną, elastyczną, nieskazitelnie wyglądającą cerę. Przez to swoje bogactwo składników jest to produkt nazywany Kremem C C o pełnym kryciu w połączeniu z przeciwstarzeniowym nawilżającym serum. Więc znowu coś, co ja bardzo lubię, czyli połączenie makijażu z bogatą pielęgnacją. Ja ten produkt miałam, tak jak Wam mówiłam wcześniej, zużyłam już to opakowanie i miałam go w odcieniu light. W tym momencie zdecydowałam się na kolor Fair i ten będę go faktycznie testować z Wami po raz pierwszy, więc zobaczycie mm, pierwsze wrażenie, jeżeli chodzi o kolor, no ale właściwości tego produktu już znam. Zdecydowałam się na jaśniejszy kolor, po pierwsze, żeby móc Wam pokazać i porównać te dwa odcienie, a po drugie, wydaje mi się, że moja skóra w tym momencie jest trochę jaśniejsza. Nie wiem, może okaże się, że ten odcień Fair będzie zdecydowanie za jasny. Zobaczymy. Ja ten produkt lubię nakładać zarówno pędzlem kabuki, pędzlem flat top, jak i dłońmi na szybko. Dłońmi faktycznie uzyskujemy delikatniejsze krycie, no ale wiadomo, produkt jest lepiej stopiony ze skórą i ta buzia wygląda bardziej naturalnie. Jest to produkt o pełnym kryciu, więc tutaj ciężko mówić o takim efekcie, że jest on niewidoczny na twarzy. Wydaje mi się, że każdy produkt, który daje pełne krycie, no trochę jednak go widać. Oczywiście, jeżeli mówimy o takich kosmetykach, to może je widać bardziej lub mniej na twarzy, ale jednak, no jednak widać. Wczytując się dokładniej w ten skład, ja oprócz tych składników, które przed chwilą Wam przedstawiłam, widzę tutaj też wyciąg z aloesu, z płatków owsianych, koloidalne płatki owsiane, kwas hialuronowy, niacynamid, jest mnóstwo olejów, więc ten skład naprawdę jest bogaty. Aloes i płatki owsiane to są niesamowicie łagodzące, zmniejszające stany zapalne składniki. Natomiast jest tutaj też dość dużo olejów eterycznych, ekstraktów naturalnych, które przy skórach bardzo wrażliwych mogą podrażniać. Z olejkami eterycznymi jest tak, że jednych podrażniają, innych nie. Natomiast w przypadku skóry bardzo wrażliwej często właśnie one powodują te podrażnienia na skórze. Ok, więc otwórzmy sobie ten produkt. O, tutaj w środku jest napisane You are beautiful, you are it. Także wiecie, It Cosmetics, it. Tak wygląda tubeczka, tak jak Wam przed chwilą pokazywałam. Moja skóra jest ym, dość zaczerwieniona dzisiaj, a właściwie nie zaczerwieniona, tylko ma dość dużo stanów zapalnych tutaj na policzkach. Być może jest to od kosmetyku, być może od jedzenia, nie jestem przekonana, no ale mam tutaj dość dużo niedoskonałości, więc zobaczycie od razu, jak ten produkt przykrywa. Na tą połówkę twarzy nałożę produkt dłońmi, na tą pędzlem. Odcień jest dość mocno żółty, jest dość jasny, ale mam przeczucie, że będzie ok, ponieważ ja naprawdę jestem dość blada w tym momencie, jak na mnie. No więc sprawdzimy.
Ok, teraz po nałożeniu produktu na połowę twarzy stwierdzam, że jednak ten kolor Fair jest dla mnie za jasny, powinnam zdecydować się na kolor light. Być może byłby on dla mnie odrobinę ciemny, wtedy musiałabym mieszać te dwa kolory ze sobą. Ale słuchajcie, nie ma takiej ogromnej, ogromnej tragedii. No jest to produkt mocno kryjący, więc tutaj też ten kolor, e, wiecie, jest mniej e, wybaczalny. Jednak produkty o średnim kryciu, małym kryciu lepiej się wtapiają w skórę i mm, bardziej można manewrować z tym kolorem, ale nałożymy potem bronzer, róż, wyrównamy to najlepiej jak się da i możecie w tym momencie porównać połówkę twarzy, na której nie ma żadnego produktu, i połówkę z produktem nałożonym. Na pewno zauważycie wyrównany koloryt skóry. Tutaj mi odrobinę, odrobinę przebijają jeszcze te czerwone krostki, ale to są już takie naprawdę bardzo upierdliwe zmiany, które po prostu trzeba potraktować korektorem. I na pewno możecie też zauważyć wykończenie, które zostawia ten produkt, ponieważ o tym jeszcze nie wspominałam. Pomimo tego, że jest to produkt mocno kryjący, on daje świetliste, takie satynowe, powiedziałabym, wykończenie. Jest to jeden z moich ulubionych wykończeń, jeżeli chodzi o produkty do twarzy, jeżeli chodzi o makijaż, które posiadam, ponieważ jest to taki naprawdę naturalny blask, nie jest mocne świecenie się skóry, ale właśnie on po wtopieniu, e, zblendowaniu się z tą naszą em, skórą wygląda bardzo, bardzo naturalnie. To może nałóżmy teraz produkt na drugą połówkę twarzy. Ja będę używać pędzla Marc Jacobs The Shape. Najpierw stempluję ten produkt po całej powierzchni i zaczynam go wklepywać. I tak wygląda produkt nałożony na całą twarz, bez żadnego innego makijażu, bez korektora i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, koloryt jest naprawdę, naprawdę bardzo ładnie wyrównany, ale ja mam wrażenie, że ta buzia jest niesamowicie plastyczna. To jest najlepsze słowo, jakie mogę w tym momencie użyć. Ona ze mną pracuje, nie czuję absolutnie żadnego ściągnięcia, czuję, jak mam nałożony fajny, nawilżający krem. I zobaczcie, odbija ładnie światło, ale nie jest przetłuszczona, nie jest bardzo, bardzo świecąca. To nie jest um, blask, błysk, którego nie jesteśmy w stanie kontrolować. Ponieważ miałam dość mocne te stany zapalne na policzkach, one gdzieś tam y, Przebijają jeszcze, ale ja sobie poradzę korektorem. Natomiast jeżeli moja skóra jest w odrobinę lepszym stanie, nie mówię, że jest perfekcyjna, ale po prostu to zaognienie nie jest aż tak widoczne, to on wtedy perfekcyjnie radzi sobie w stu procentach z kryciem. Ok, to na ten moment nie pozostaje mi nic innego jak nałożenie reszty makijażu i wrócę do Was później. I wracam do Was w skończonym makijażu. Tak prezentuje się makijaż. Udało mi się w miarę, w miarę wyrównać koloryt skóry do szyi, dekoltu. No, trochę jest ten odcień za jasny. Zdecydowanie do mojej karnacji myślę, że lepiej pasuje light niż fair. No ale oczywiście super, że jest odcień jaśniejszy, chociaż tych kolorów też tutaj nie ma tak bardzo dużo, ale jednak jest w czym wybierać. Jak na kolorystykę, jak na kremy B B, kremy C C jest tych odcieni sporo. Ja powiem Wam szczerze, nie widzę jakiejś większej różnicy między stroną, gdzie nakładałam produkt dłońmi, a tam, gdzie nakładałam pędzlem. Tak jak Wam mówiłam, lubię jedną metodę aplikacji, jak i drugą. Tak, w przypadku dłoni krycie jest mniejsze, ale zawsze można dołożyć sobie punktowo w miejscach, które tego wymagają, po prostu więcej produktu. Efekt na twarzy jest bardzo świetlisty, ale bardzo naturalny. Moim zdaniem to jest jeden z najbardziej naturalnych produktów, naturalnie wyglądających produktów na rynku, który da Wam przy okazji też tak duże krycie. Buzia się nie świeci, ale przepięknie odbija światło, przepięknie jest plastyczna, manewruje, żyje z Wami, rusza się, a nie jest um, grubą warstwą jakiegoś produktu, grubą warstwą jakiegoś ciacha. Oczywiście tutaj ogromny plus za ochronę przeciwsłoneczną, zarówno um, ochrona U V A, jak i U V B pięćdziesiąt to jest naprawdę super produkt na lato, kiedy chcemy mieć krycie. Naprawdę idealny produkt na lato, jeżeli chcemy mieć ochronę przeciwsłoneczną, krycie, ale chcemy, żeby buzia wyglądała naturalnie, świetliście, promieniście, ale żeby nie była, wiecie, oblepiona jakimś tłuszczem, ponieważ ten produkt przepięknie zastyga do takiego efektu, gdzie ta skóra się po prostu nie klei. I w tym momencie to jest wszystko. Wrócę do Was oczywiście za parę godzin z podsumowaniem i wtedy porozmawiamy sobie o trwałości i jak ten produkt spisuje się po upływie całego dnia. Cześć kochani, wracam do Was z podsumowaniem i mogę być trochę taka, yy, nie wiem co się dzieje, ponieważ yy, chciałam sobie drzemkę. Nie spałam dobrze w nocy, więc wiedziałam, że po prostu dzisiaj w ciągu dnia będę miała zejście totalne i tak było. No ale przynajmniej to jest dobra rzecz w trakcie testu, ponieważ możecie mnie zobaczyć, jak wyglądam wymamłana, po prostu oko mi łzawiło. Ja często jak leżę, zwłaszcza na lewej stronie, nie wiem czemu, to yy, oko mi łzawi, więc możecie zobaczyć realistycznie, jak makijaż się utrzymał, jak podkład, ten C C krem się utrzymał. Ja w ogóle zastanawiałam się, czy robić to podsumowanie, ponieważ ja wiedziałam, jak ten produkt się nosi, już mam z nim dość spore mm, doświadczenie. I ja uważam, że jest to produkt o bardzo dużej trwałości, dlatego on też jest tak lubiany, ponieważ w lato, kiedy jest wyższa wilgotność, kiedy są wysokie temperatury, no to to niesamowicie się przydaje, jak ten produkt się naszej twarzy trzyma. Chociaż jeżeli oglądacie mój kanał, to wiecie, że dla mnie to nie jest taki mm, ogromny wyznacznik, ponieważ oczywiście super, jeżeli produkt się utrzymuje, ale jeżeli ma być to kosztem tego, że on będzie, wiecie, tak przyklejał się do twarzy i zastygał jak cement i wyglądał na tej skórze jak maska, to ja nie chcę czegoś takiego. Wolę, jak produkt trochę się porusza wraz z jak, wraz jak ja poruszam moją twarzą i mogę sobie go poprawiać w ciągu dnia, ale on cały czas wygląda naturalnie. Natomiast ten e, to jest taki the best of both worlds, ponieważ on się trzyma, ale e, no, nie jest to taki produkt suchy, zastygający. Oczywiście buzia się trochę wyświeciła, zwłaszcza tutaj u mnie te miejsca bardziej świecące, problematyczne to jest wokół ust, broda tutaj wokół nosa, ale to nie jest nic, czego nie dałoby się skontrolować odrobiną pudru czy bibułkami matującymi. Oczywiście nie mam już pomadki i też e, od tego leżenia widzę, że dość mocno róż i bronzer mi się wymiótł, ale poza tym produkt cały czas jest na twarzy i to jest dla mnie najważniejsze. Nie zważył się gdzieś w liniach uśmiechu, nie powchodził w linie, w zmarszczki, nie zważył się na twarzy, więc to jest naprawdę ogromny, ogromny jego plus. Tak naprawdę nie mam się co nad nim rozgadywać, ja wiedziałam, że on się wspaniale sprawdza. Dajcie mi koniecznie znać, czy stosowałyście kiedyś ten produkt, czy może stosowałyście tą wersję rozświetlającą bądź matującą, ponieważ takie wersje właśnie tego kremu występują. I to jest tak naprawdę wszystko na dziś. Wciąż zastanawiam się, czy robić jeszcze jeden film z tej serii, już taki podsumowujący, ym, dający Wam znak po czasie, jak te produkty się sprawdziły, wszystkie te, które poprzednio testowałam, który najlepiej się sprawdził, który być może najgorzej, więc jeżeli e, chciałobyście zobaczyć taki film, to koniecznie dajcie mi znać. Zapraszam Was również do śledzenia mnie na Instagramie, tam jestem częściej niż na YouTubie, wrzucam więcej zdjęć, Insta Stories. Ostatnio w ogóle mam fazę na wrzucanie mm, Insta Stories z moich wieczornych pielęgnacji. Po prostu idę do łazienki, ustawiam telefon i nagrywam Wam krok po kroku, jak wykonuję swoją wieczorną pielęgnację. Wszystkie te mm, stories są zapisane w wyróżnionych, więc zawsze można do nich wrócić. Być może w przyszłym roku zrobię drugą część tej serii, więc jeżeli oglądacie to, ym, jest już dwa tysiące dwudziesty, nie wiem, luty, marzec, kwiecień, są jakieś wspaniałe nowości, które chcecie, żeby ktoś przetestował za Was i zobaczył, czy warto je kupić na lato, to zostawiajcie w komentarzu i dodam je do swojej listy. Jeżeli ten film Wam się spodobał, zostawcie proszę kciuka w górę, napiszcie jakiś komentarz, subskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi filmami. I co? Do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!